Ustawiamy się do pamiątkowego zdjęcia i za sekundę ruszamy! A zatem bardzo proszę, rowerzyści otwierają peleton, ruszają przodem. Mam nadzieję, że nie będziecie nas zostawiać w tyle. I zapraszam wszystkich, ustawiamy się w pary, ewentualnie czwórkami. Niech to będzie zorganizowany transport do centrum miasta.
Kupiłem sobie dzisiaj bardzo, bardzo fajny rower. Ma on bagażnik i siodełko kolorowe. Jest cały zielony, z tyłu lampa jest czerwona. Jeżdżę nim po polach i po okolicznych rowach. Po rowach, i po rowach, i po rowach, i po rowach. Pewnego popołudnia jadę rowerem przez pole. Brakło mi powietrza w moim tylnym kole. Szukam pompki mojej pompki, ale pompka jest zepsuta. Orzesz kurde jego bele, chyba znowu pójdę z buta. Pójdę z buta, pójdę z buta, pójdę z buta, pójdę z buta. Kupiłem sobie dzisiaj bardzo, bardzo fajny rower. Ma on bagażnik i siodełko kolorowe. Jest cały zielony, z tyłu lampa jest czerwona. Jeżdżę nim po polach i po okolicznych rowach.
Gramy średnio co 2-3 tygodnie. Za 2 tygodnie jedziemy do Będzina o awans o pierwszą ligę walczyć. Poszli do urzędu!
Równym krokiem!
Bo taką naturą
Boga już mamy, że auta w domu pozostawiamy!
Tu.
Stopa stopem! Poszli do urzędu równym krokiem! Bo taką naturę od Boga już mamy, że auta w domu pozostawiamy!
A teraz wszystkie dziewczyny w samochodzie! W Płocku!
W Płocku! Stopa stopem! Poszli do urzędu równym krokiem!
W pakowaniu się do auta zapraszamy tu po drobne upominki. Ci, którzy już byli w samochodzie, proszę bardzo.
Ciasno!
Doskonale, spróbujmy w takim razie teraz Mamy dwie osoby. 2, 3, 4, 5, 6, 5, jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nie, nie, to jeszcze 26 osób, a dziewczyn było ile? 26! Czyli pakowne.
Kupiłem sobie dzisiaj bardzo, bardzo fajny rower. Ma on bagażnik i siodełko kolorowe. Jest cały zielony, z tyłu lampa jest czerwona. Jeżdżę nim po polach i po okolicznych rowach. Po rowach, i po rowach, i po rowach, i po rowach.